Halo, halo, budowa wjeżdża! Budowa! Budowa! Au! Au, au! Uuu! Głowa w betoniarce!
Siemaneczko, witam. Co to dzisiaj za dzień? Środa, tak? Środa, dzień loda, tak, dokładnie. Także tam kobitki, pamiętajcie o swoich mężach w środy. Dobrej troszeczkę. Siedzimy sobie godzina koło piętnastej. Do tam do czternastej tynkowaliśmy. Tam gdzieś. Tynkowaliśmy ten. Poczekaj, Kamil, bo trochę nam ucieka. O. Niewdzięczne to jest takie do układania, no ale tu mamy dwadzieścia centymetrów gąsior, także no, na pewno tego nie będzie widać. To jest tak zwana taśma kalenicowa. Musimy to oblepić. No i tak trzeba to zrobić. Tak nie wiedzieliśmy, czy wejść na ten dach, czy nie, bo już popadało, wyschło, znowu mżyło i tak, tak pierdoli w sumie. No ale i tak tam. Tylko w poniedziałek ten deszcz był, a tak to to jest w miarę ta pogoda. Znaczy próbuję tu mniej więcej trzymać to na środku, bo to od miarki to w ogóle szkoda bawienia jakiegoś. No i musimy to przykleić. No i nie wiem, czy gąsiora będziemy przykręcać, czy nie, bo, bo jutro ma być ta posadzka lana i tu ostro od tych posadzek, żeby, żeby taka, taka lenica była. No to nie wiem, czy to przemięka, czy nie, czy to przemakalne jest.
Ty, bo tu jest tak.
By trzeba posikać na to i, i tam od spodu by musiał ktoś podglądać, żeby mu kropka spadła na czoło. Taki, co nie wie, co tu, czym my tutaj lejemy, nie? I to kurde. Nie no, w połowie nie jesteśmy.
Nie no,
Do świetlika musimy dojechać. Uciekł. Raz ucieka na moją stronę.
lewo, na prawo.
Dobra. No, przyjdzie słońce, to też trochę się tak wygrzeje się, to zwulkanizuje. Szronu nie ma, to jeszcze też pół bidy. Mieliśmy tu wszystko władować, ale stwierdziliśmy, że na razie tylko... No, znaczy, chodzi mi o, o blachy na gąsior, ale stwierdziliśmy, że najpierw to trzeba jedno zrobić, obkleić. No to będzie dużo lepiej. Tu też nie jest... Ile tam kalenicy jest na dom, na domku, tak osiemnaście metrów. No to tu jest trzy razy tyle. Mało trzy razy. trzydzieści sześć. No cztery razy tyle.
O, dobrze, słońce wyszło, to to jeszcze się dogrzeje. Tam tasiemka została. Ale to już na pewno po nią nie pójdę, musimy ją zwiać, a resztę to próbuję tak to robić. O, tam to już ktoś coś sprzątnie.
Kurwa, dwa wziąłem przy wodę lat.
Za pazuchę?
Chuj wie, co powiedzieć.
Tam właśnie ktoś się dopytywał, żeby majster kalenicę jeszcze pokaż, pokażę. Już tyle tego dachu pokazałem, to jeszcze raz się włączę na nim. No, zaczynamy, żeby było za, za falą przełamane. Czekaj, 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 czekaj. O, idealnie, idealnie, idealnie. Dobra. Musimy dojechać z tym do końca i mam nadzieję, że jak wiatr przyjdzie, ale raczej nie, to nie powinno się to odkleić. Jakby to było równa płaszczyzna, to też by to ładnie wychodziło. Tak. A zresztą czym to się przejmować, jak to przyjdzie gąsior, tu pies z kulawą nogą na pewno nie wejdzie. Wróbel nasro poleci dalej i tyle. Tyle z tego. No ale na śnieg to nie powinno tu podwiewać. W tamtym roku robiliśmy, no to yy, to nic. A włóż to pod spód tam.
Nie. Padać zaczyna.
Coś tam leci, ale to takie coś tam nie przeszkadza. Mówię, że w tamtym roku kręciliśmy kalenicę, ale inwestor nie, no jemu tak, nie, nie, nic nie kładziemy. Po taniości. No strasznie to zaczyna uciekać do mnie. Dobrze, jakby to nie wystawało z tego gąsiora, chociaż spod tego gąsiora, chociaż nie wiem, czy to by było widać, czy nie.
Ja muszę teraz dwadzieścia od tej i od tej znaczyć.
A co ty, to się przepycha tam. Zaczniesz tu znaczyć, to... Trzy dni.
trzydzieści ma to taśma, nie?
Co?
trzydzieści ma to?
No, pewnie nie więcej. Dobra, kleimy dalej. Jak coś może jak wejdziemy z gąsiorem, to coś tam się jeszcze nagra. Tą taśmę kaletnicową już mamy yy, prawie tam do końca założoną. I teraz bierzemy się za gąsior. No i teraz gąsior, kurde. Wynalazek pod sznurek. O, to ile roboty, zapnij sznurek.
Zaraz zrobię to.
Ale patrzcie, to chodzi o to, żeby nie celować ty, może w lewo, może w prawo. Co? No może no, coś tam nie pasuje mu.
Różnica w robieniu.
No i tam mamy, zaraz tam pójdę, to wam pokażę. No Jezus.
Na poprawkę na wiatr. To nie jest wynalazek pod YouTube, tylko często gęsto kręcim takie gąsioki. Dobra. No tu Kamil poszedł z prawej, ja tutaj yy, byłem, no i mniej więcej tam jest, tu na samym końcu jest wkręcik złapany. Tam i tak będzie zakład, to ta dziurka nie przeszkadza i tak co dwadzieścia metrów czy coś. I po prostu tak łapiemy je teraz. Ty, no dobra, no. Za dużo to nie ma co ich brać.
Znaczy?
No bo to widzisz, no. Z trzy. Po prostu znowu ten sznurek od, odczepimy i pójdziemy dalej, a, a tutaj no to mogę sobie tam łapać, nie wiem. Co drugą falę muszę jeszcze to przedyskutować z inwestorem. Co jest z tą końcówką do chuja pana? No też to, żeby ładnie pasowało, to musi być dobrze dogięty taki gąsior. Tylko to też co druga fala to będzie się raz będzie się zgadzać, raz nie będzie się zgadzać. Co jest? Ogólnie gąsior jest dwudziestka na stronę, czyli trzy wychodziły z blachy. Dobra, jak to robimy? Bo teraz się zamieniliśmy. Uh. Czekaj, tu muszę mieć ten. Tam go podkładasz, to na, zaraz nam się linia robi. Zresztą od tamtej strony pada. Czyli musi być z wiatrem, czy jak to.
A coś ty?
Weź go aż tam na... Może, a, bo tam zaszło.
Czekaj, no.
Dobra.
Aż tyle? Jak jest?
No dobrze.
Tu sobie tutaj te łączy tutaj
Czekaj.
Padło, właśnie, no jedno. Dobra.
Nie. Trzeba uważać, żeby nie przekręcić. Może kapać.
I co podłożymy i tamtego najwyżej?
No, na tamtego na wierzch położymy i tyle.
No to by ładnie tak jakby doszło do tego. Okej?
Raz ten zakład będzie, wiesz.
Jest dobrze.
Czekaj, bo tam się zawadził.
Dobra, a gdzie się to tu, może, tu można go przyatakować? Może ten sznurek na razie nie będziemy go zwijać, tylko będziemy go dalej rozwijać. Ja wiem, z drugiej strony, że tu jest wysoko, nikt, nikt nie wejdzie, nie będzie widział, ale no tak jest prościej, po prostu prościej to zrobić.
Ja przykręcę.
Dobra.
Zaraz tego gąsiora jeszcze tym nie przesuniemy sobie.
No przesuniemy go, ale ja muszę...
No a ten sznurek tu nakręcę. No możemy, bo to żeby na dziury nie weszło.
To znaczy sznurek to możesz...
No, musiałem mieć gdzieś tam koło świetlika gąsior chociaż. Tu wykręcić, przesunąć, wiesz, na zakładzie tam gdzieś dać, żeby tylko doszedł ze sznurkiem do ciebie.
Albo to... Ty, no ale dobra.
No i tak musimy to przesunąć.
Aha.
Tylko że wiesz co, pizda, będziemy musimy i tak ustawić dziury. Czyli musimy.
Nie no, tutaj... Tutaj dziury to nie grają roli.
No to przykryj. To nie grają roli?
Nie, bo to i tak będzie na tym. Ważne, że dziury, dziury w blasze nie było. A może tak się ustawi, że będzie pasować. Tu mam kreski porobione, jak coś to się...
Dobra, to już byśmy...
Przecież taka dziurka to tam, to człowieku to jest nic.
Czekaj, czekaj, no po co wyciąga to? Zaraz tak. No jeszcze. Jeszcze, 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 jeszcze. Dobra.
No tak pod kresek to coś takiego by było.
No to go tu pikuję na tym.
No.
Dobrze, bo jest pod spodem, ma być pod spodem, nie?
Połowę mamy złapaną. Staramy się tam po trzy, po cztery na stronę. I to jest na dzisiaj finish. Dobra pogoda, byśmy mogli dalej to kręcić, ale tu na tym, na tych świetlikach to łapię już co, co każdą, bo to trzyma jak umarły ręką, chociaż to wszystko razem skręcone. Na pewno tego nie uszarpię. Tu jeszcze.
Kolejne wejście na dach. Kalenicę mamy zrobioną. E, jeszcze nie na gotowo. Tutaj już praktycznie, co, nie praktycznie, tylko są cofale. To, co dzisiaj weszliśmy, to są cofale, a od tego świetlika do końca trzeba przejść jeszcze i podokręcać, a ja tutaj teraz walczę z tymi, bo z tymi świtkami, bo to widać tu o, o jak tego popuszczę i tu muszę mu praktycznie, muszę tak jak z tamtej strony niżej kręcić, to wtedy to jest ta czwarta blacha, co była odgięta od spodu. No i tu widać, jak ją dociąga, nie? No i tego muszę z powrotem wkręcić, no bo no bo dziury nie zostawię. I tak praktycznie ta strona to jest cała tak do, do poprawienia. No bo to no świta i tyle, no. Jak mi się to nie podoba, to to nikomu się to nie będzie podobać. Szczególnie jak słońce tutaj przejdzie na tą stronę, to to widać. No cóż, taka taka Ameryka. O. Kalenicę mamy obkręconą. Co każde zeszliśmy, to tam. <laughs> Co każde to, co każdą falę jest obszyte i no i tak to wyszło, no. Luks wyszło. No. Zresztą to tylko wy wiecie, a nikt więcej tu nic już nigdy nie wejdzie. Chociaż jeszcze będę musiał wejść i poprawić do końca te... A już się nie będę gonił. Poprawić do końca te... Tu te fale, bo to widać, że to odstaje. Co?
No już wie.
Rafał jest.